Czy wiesz, że serial Stawiam na Tolka Banana powstał w ekspresowym tempie? Albo że mało brakowało, aby widzowie po wielu latach dostali również film pełnometrażowy o Tolku i jego gangu? Lub też, co znaczy muka? O tym i wielu innych ciekawostkach dowiesz się z tego materiału. Przy okazji zapraszam Cię do wspierania kanału na Patronite. Dzięki temu będę w stanie serwować Wam jeszcze więcej kinowych ciekawostek. Przed Tobą poważna dyszka, czyli dziesięć zaskakujących ciekawostek o serialu Stawiam na Tolka Banana. Serial Stawiam na Tolka Banana był czwartą i ostatnią adaptacją powieści Adama Bahdaja w reżyserii Stanisława Jędryki. Po sukcesach takich tytułów jak Wakacje z Duchami, Podróż za jeden uśmiech i Do Przerwy zero jeden, Jędryka cieszył się pełnym zaufaniem partii. Scenariusz Stawiam na Tolka Banana został zaakceptowany przez władze bez żadnych zastrzeżeń. Wcześniejsze osiągnięcia reżysera były traktowane jak gwarancja jakości. W tamtych czasach była to rzadka sytuacja. Większość produkcji musiała przejść przez sito cenzury. Jędryka od ręki dostał zielone światło. Zdjęcia trwały zaledwie trzy miesiące, co przy produkcjach telewizyjnych tamtego okresu było tempem ekspresowym. Akcja toczyła się w Warszawie, a główną siedzibą fikcyjnego gangu Carioki były stare magazyny na Pradze. Jednak tuż przed rozpoczęciem zdjęć pojawił się problem. Budynek miał zostać wyburzony. Ekipa musiała natychmiast rozpocząć zdjęcia właśnie od ujęć w magazynach, zanim te przeszły do historii. Kiedy później zostały zburzone, dokręcono sceny, w których bohaterowie odwiedzają ruiny dawnej kryjówki. Dzięki temu fikcja i rzeczywistość zupełnie przypadkiem splotły się w autentyczny, niemal dokumentalny sposób. Zdjęcia powstały między innymi na Stadionie Dziesięciolecia, gdzie Tolek po raz pierwszy spotyka bandę Carioki, oraz na legendarnym Bazarze Różyckiego, gdzie matka Filipka handluje pyzami i fasolką po bretońsku. Inne lokalizacje to ogrody działkowe przy Alei Waszyngtona, osiedle Przyczółek Grochowski, Wybrzeże Helskie oraz Park Skaryszewski. Widzowie mogli poczuć autentyczną atmosferę miasta i lepiej zrozumieć specyficzne tło społeczne przedstawionych wydarzeń. Dla młodych aktorów udział w serialu Stawiam na Tolka Banana nie był tylko zabawą. Agata Siecińska, która zagrała Kariokę, wspomina, że praca na planie była bardzo wymagająca. Dzieci nie chodziły w tym czasie do szkoły, ale miały korepetycje i uczyły się po zdjęciach. Jedną z trudniejszych scen na Stadionie Dziesięciolecia Agata zagrała z gorączką. Co ciekawe, w tej scenie Tolek Banan mówi do niej:
Wyglądasz jak królowa z bajki, a mówisz, jakbyś miała gorączkę.
To był przypadek, ale słowa te idealnie oddały rzeczywistość zza kulis.
Aktor wcielający się w postać cygana został znaleziony na ostatnią chwilę przed rozpoczęciem zdjęć. Reżyser Stanisław Jędryka poszukiwał chłopca o romskiej urodzie, który jednocześnie potrafi grać na skrzypcach i prezentowałby się naturalnie przed kamerą. To znacznie utrudniło znalezienie odpowiedniej osoby. Andrzej Kowalewicz spełniał te kryteria, choć początkowo nie był zainteresowany grą w filmie. Dopiero po długich namowach reżysera zgodził się wziąć udział w produkcji, kierując się ciekawością. Chciał się dowiedzieć, jak przebiega proces kręcenia serialu. Zarobione za udział w serialu pieniądze Kowalewicz wydał prawie w całości na płyty jazzowe. Co ciekawe, w tamtych czasach w jego szkole obowiązywał zakaz noszenia długich włosów przez chłopców, za którego nieprzestrzeganie można było nawet zostać zawieszonym. Jednak dzięki udziałowi w serialu Kowalewicz otrzymał specjalne pozwolenie na długie włosy na czas zdjęć. To spowodowało bunt wśród jego szkolnych kolegów, którzy również chcieli nosić długie włosy. Po kilku tygodniach dyrekcja szkoły sprowadziła fryzjerów i siłą spacyfikowała krnąbrnych nastolatków. Skutkiem ubocznym całej sytuacji był dodatkowy zakaz dla dziewczyn, które od teraz nie mogły w szkole nosić spodni. W serialu postać Filipka często używa słowa muka. To określenie stało się częścią młodzieżowego slangu lat siedemdziesiątych, symbolizując nonszalancję i luz. Autor scenariusza Adam Bahdaj zaczerpnął to wyrażenie od swojego syna, Marka. Podczas jednego z meczów piłkarskich młody Bahdaj po raz pierwszy spróbował piwa, a gdy ojciec przypomniał mu, by nie mówił o tym matce, chłopiec odpowiedział muka. Słowo to było używane w jego szkole jako uniwersalne wyrażenie znaczące wszystko i nic, w zależności od sytuacji. Dzieci stosowały je, gdy nie potrafiły sensownie odpowiedzieć na pytanie. Bahdaj uznał je za interesujące i postanowił wprowadzić do dialogów Filipka. Podczas produkcji serialu doszło do nieoczekiwanej sytuacji związanej z postacią Karioki. Agata Siecińska, odtwórczyni tej roli, złamała nogę tuż przed nagraniami postsynchronów, co uniemożliwiło jej udział w dubbingu swojej postaci. W związku z tym reżyser Stanisław Jędryka zdecydował, że głosu Karioce użyczy jego żona, aktorka Joanna Jędryka. Dzięki temu zabiegowi postać Karioki zyskała charakterystyczny głos. Jednak wielu widzów nie zdawało sobie sprawy z tej zmiany. Premiera serialu miała miejsce we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w ramach programu Ekran z Bratkiem. Reakcja widzów była natychmiastowa. Zachwycona młodzież zaczęła masowo pisać listy do redakcji. Serial cieszył się taką popularnością, że po zakończeniu pierwszej emisji postanowiono go od razu powtórzyć. Jednak wbrew pozorom nie wszystkim przypadł do gustu. Po emisji pierwszego odcinka do redakcji zadzwonił przedstawiciel Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, który zasugerował wstrzymanie emisji. Argumentował, że pokazywanie gangów młodzieżowych i marginesu społecznego daje zły przykład najmłodszym. Na szczęście nikt się nie ugiął i emisję serialu kontynuowano bez zmian.
Choć serial poruszał tematykę bliską polskiej młodzieży lat siedemdziesiątych, zrobił też wrażenie w Związku Radzieckim. Na jednym z radzieckich sympozjów filmowych był jedynym serialem o współczesnej tematyce, który pokazano. Krytycy z Z S R R wypowiadali się o produkcji ze sporym uznaniem. Doceniali jej wartość pedagogiczną, psychologiczną i wychowawczą. To ciekawe, biorąc pod uwagę, że w Polsce serial ledwo uniknął zdjęcia z anteny. Tam, gdzie partyjny towarzysz widział margines społeczny, radzieccy krytycy dostrzegali wartościowy przekaz. Choć ten serial to przede wszystkim opowieść przygodowa, poruszał również ważne kwestie społeczne. Ukazywał problemy młodzieży z marginesu społecznego, ich dążenia do akceptacji oraz poszukiwanie własnej tożsamości. Postać Tolka Banana, tajemniczego lidera, który jednoczy grupę młodych ludzi, symbolizuje potrzebę przynależności i wsparcia w trudnych chwilach. Serial ukazywał również realia życia w Polsce lat siedemdziesiątych, w tym różnice społeczne i problemy dorastania w miejskim środowisku. Dzięki temu produkcja zyskała głębię i była czymś więcej niż tylko rozrywką dla młodzieży. Jej uniwersalne przesłanie o przyjaźni, lojalności i poszukiwaniu swojego miejsca w świecie pozostaje aktualne do dziś, czyniąc go ponadczasowym dziełem polskiej telewizji. dwadzieścia dwa lata po premierze Stanisław Jędryka wrócił do swojego dzieła w formie filmu dokumentalnego. Produkcja nosiła tytuł Tolek Banan i inni i zawierała wspomnienia aktorów grających główne role w serialu. Dokument był próbą podsumowania fenomenu serialu oraz refleksją nad losem jego bohaterów, zarówno tych ekranowych, jak i wcielających się w nich aktorów. Jędryka chciał pokazać, co stało się z nimi po latach. Dzięki temu widzowie mogli spojrzeć na kultowy serial z nowej perspektywy. Ten projekt zachęcił reżysera, by jeszcze raz wrócić do Tolka Banana. W przeciwieństwie do innych adaptacji Adama Bahdaja, takich jak Podróż za jeden uśmiech czy Do Przerwy zero jeden, serial Stawiam na Tolka Banana nigdy nie doczekał się oficjalnej wersji kinowej. Dopiero w dwa tysiące czwartym roku Stanisław Jędryka zmontował z materiałów filmowych wersję pełnometrażową. Niestety pojawił się spór o prawa autorskie, który skutecznie zablokował emisję filmu. Gotowy materiał nie mógł ujrzeć światła dziennego. Dla fanów serialu i dla reżysera była to bolesna sytuacja. Choć film fizycznie istniał, widzowie nie mieli okazji go obejrzeć. Jednym z elementów, który przyczynił się do sukcesu serialu Stawiam na Tolka Banana, była wpadająca w ucho piosenka tytułowa. Muzykę skomponował Jerzy Duduś Matuszkiewicz, a tekst napisał Adam Bahdaj. Piosenka doskonale oddawała klimat serialu i charakter głównego bohatera. Jej melodyjność i prostota sprawiły, że na stałe zapisała się w pamięci odbiorców. Stała się nieodłącznym elementem kultury popularnej tamtych lat i wciąż żyje dzięki coverom takich zespołów jak Wilki czy Strachy na Lachy. Co ciekawe, jak już wcześniej wspomniałem, Adam Bahdaj to pisarz, którego książki stały się kanwą kilku przebojowych polskich seriali. Napisał między innymi Do Przerwy zero jeden, Wakacje z Duchami czy Podróż za jeden uśmiech. Dziś już mało kto o tym pamięta, ale młody aktor wcielający się w Paragona w serialu Do Przerwy zero jeden wszedł na plan dosłownie z ulicy i wbrew własnej woli. Ale zwariowana historia serialu Do Przerwy zero jeden to już okazja na zupełnie inną opowieść. I to by było na tyle. Jeżeli chcesz więcej materiałów o tej tematyce, zostaw kciuka w górę i komentarz. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona, by nie przegapić kolejnych materiałów. Ponadto zapraszam Cię do wspierania kanału na Patronite. Dzięki temu będę w stanie serwować Wam jeszcze więcej kinowych ciekawostek. Do następnego razu, Excelsior!